Boyz Out of the Hood z mandarynką. Boyz Out of the Hood. Boyz Out of the Hood! Na misji! Skradamy się z kamerą. Okej! Kim bywa? Bang, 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 jesteśmy z powrotem. Boyz Out of the Hood.
Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w Hanoi, Hanoi, panowie. Hanoi i panie oczywiście. A w ogóle dzisiaj jest ósmego marca, więc wszystkiego najlepszego dla wszystkich kobiet na całym świecie. Yy, przesyłamy gorące pozdrowienia od Boyz Out of the Hood. Prosto na dzienie, na wszystkie, wszystkie półkule świata. No i co, lecimy dalej. O, tak, widać wpływ chiński. Zdecydowanie widać chiński wpływ na, na kulturę w Wietnamie oraz na ar, e, architekturę. Im bliżej jesteśmy północy, czyli tak jak teraz w Hanoi, tym coraz większe widać wpływy chińskie i że jest cały czas zakorzenione tutaj, tak? Ale jest to piękne. Jest to piękne. Spadaj. Go, Paul. Go, Paul. Go, Paul. Boyz out of the hood.
To jest...
No powiedz coś.
Co mam powiedzieć, stary? No jesteśmy w pięknej okoliczności przyrody. Zimno, zima. Gdzie mi z tym tym? <laughs>
Jaka zima.
Zima jest.
Zwariował!
Tu jakie ładne, pa.
Żeby nie było, że tylko ja jestem z przodu, teraz połączymy trochę szalonego Pola, fotografa.
Wyjść mi z kadru.
Już mi tutaj reprymendę daje. Jest i gwiazda na czerwonym tle. Wietnam!
<laughs> Ładne te. Pomarańcze.
Chcecie pomarańczkę?
Nikt nie widział. <laughs> Z kamerą wśród zwierząt. Tylko dla was. Boys out of the hood. Popełnił czyn karalny. Jak dostanę i klepnę w to, to uciekamy. Chodź, idziemy w nieznane. Robi wrażenie. Podobnie się czułem, jak miałem ze dwanaście lat i byłem w kościele. Patrzyłem na ołtarz. Jesteście biedni, nie macie hajsu, nie wiecie co robić. Żeby zarobić pieniądze, przyjeżdżajcie do Wietnamu, do świątyni w Hanoi. Bang! Boys out of the hood. Sztywniutko. Nie wstydź się, Paul, powiedz coś.
Zima jest, zimno jest, łapie przeziębienie, nie mam ochoty na gadanie.
What can I say? If you don't know, now you know.
With me, better make it fast. Now don't go wasting my precious time. Get your act together, we could be just fine.